Cześć, siemano, dzisiaj w kolejnym odcinku Zasilacza. Bardzo się cieszymy, że jesteście i będziemy omawiali kolejną postać dzisiaj.
Z ulubionej Księgi Adwentystów po raz kolejny.
Tak, to będzie bliski krewny Nebukadnezara. Idziemy po kolei i bardzo fajnie się to nam łączy, ponieważ to, co studiowaliśmy wczoraj, przyda się nam też dzisiaj.
Dokładnie tak. Ale zanim będziemy otwierać nasze Biblię na naszej ulubionej księdze Daniela, pozdrawiamy serdecznie Dawida Poloka, będziemy zadawali wam pytanie.
<laughs> Tak, a pytanie brzmi tak. Czy kiedyś popełniliście te same błędy, co wasi rodzice na przykład i ponieśliście te same konsekwencje? Albo na przykład rodzice po, popełnili jakiś błąd, ale inaczej im się udało wybrnąć z tego błędu. Jak mieliście? Napiszcie. <laughs>
Tak, bo ta historia, o której dzisiaj będziemy opowiadać, dość mocno łączy się właśnie z ideą a, nauki na e, doświadczeniu innych, więc dlatego takie pytanie.
Dokładnie. Bardzo ważny odcinek. <laughs>
Tak. Będziemy czytać z piątego rozdziału Księgi Daniela e, pierwsze sześć wersetów. Król Belszazar urządził wielką ucztę dla tysiąca swoich książąt i przed tym tysiącem pił wino. A gdy Belszazar pił wino, rozkazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec, Nabuchodonozor, zabrał ze świątyni w Jerozolimie, aby pili z nich król, jego książęta, jego żony i jego nałożnice. Wtedy przyniesiono złote naczynia, które zabrano ze świątyni domu Bożego, który był w Jerozolimie, i pili z nich król, jego książęta, jego żony i jego nałożnice. Pili wino i chwalili bogów ze złota, srebra, z brązu, żelaza, z drewna i kamienia. W tej samej godzinie ukazały się palce ręki ludzkiej, które pisały naprzeciw świecznika na wapnie ściany pałacu króla, a król widział część ręki, która pisała. Wtedy oblicze króla zmieniło się, jego myśli zatrwożyły go, stawy jego bioder rozluźniły się, a jego kolana uderzały jedno o drugie.
Mm. Ciekawe, co? Bardzo ciekawe.
Przerażające.
<clears throat> No właściwie to tak. Dla mnie ciekawe jest bardzo, dlaczego to, co zrobił Belszazar, było aż tak złe.
Mi jedyne, co w tym kontekście przychodzi do głowy, nie jedyne, ale to, co mi przychodzi do głowy w kontekście tej historii, to niejednokrotnie w, w Piśmie Świętym mamy taką uwagę czynioną względem Izraela, że oni czynili gorsze nawet rzeczy niż narody pogańskie, że jest przyjęta pewna norma, norma Boża, jest przyjęta, nazwijmy to, norma pogańska, prawda, która jest o wiele gorsza od normy Bożej, ale też mieści się w jakichś tam ramach.
Mhm. Mhm. Tak.
No i Izraelici bardzo często przekra- przekraczali nawet tą normę pogańską.
Normę pogańską.
A tutaj to, co robi Belszazar, no powiedz Kuba.
Było ciężkie, no bo e, to też nie było tak oczywiście, że, e, że oni totalnie lekceważyli na przykład te przyrządy świątynne, nie? Wiadomo, że, że nie było to tak idealnie, że nie szanowali z taką czcią jak, jak naczynia swoich bogów, ale wydaje mi się, że na pewno nie traktowali ich e, w sposób lekceważący, ponieważ wyobraźcie sobie, że żyjecie w świecie, w którym jakby każdy naród ma swojego Boga, nie?
Mhm.
I ten naród, ten naród. Ty pokonujesz ten naród, co nie? No i ten Bóg okazuje się słabszy od twojego, ale to nie znaczy, że go tam nie ma. Jakby oni tak wierzyli. Więc jeżeli pokonujesz danego Boga, że tak powiem, danego narodu, to oznacza, że to nie oznacza tego, że masz od razu robić jakieś parszywe rzeczy, nie? Typu chlać z jego naczyń normalne jakieś tam rzeczy i jakieś dziwne akcje robić, bo to może sprowadzić na ciebie jego gniew, tego Boga, nie?
Mhm. Wydaje mi się, że w samym tym zachowaniu Belszazara po prostu jest widoczna jego bezmyślność pewnego rodzaju, albo taka <clears throat> buta nawet, bo widzimy człowieka, który jest świadomy, że Izrael został pokonany, jest świadomy, że jest władcą jednego z największych, największego w, przynajmniej w tym regionie królestwa, więc tak naprawdę jego tak, takie czyny, które te, o których tutaj czytamy, pokazują to, że z takiego niezrozumiałego, nielogicznego powodu a, chce mm, czy krytykować, może nie krytykować, ale po prostu znieważać um, <clears throat> bogów inne, innych narodów, ale też tym samym i ludzi.
Mhm. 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 Tak. No, możemy przejść do kolejnej bardzo ciekawej kwestii. I ta kwestia jest zawarta w wersetach od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech. Słuchajcie tego. Ty też, Belszazarze, jego synu, nie ukorzyłeś swego serca, chociaż o tym wszystkim wiedziałeś. Lecz uniosłeś się przeciwko Panu nieba i naczynia jego domu przyniesiono przed ciebie, a ty, twoi książęta, twoje żony i twoje nałożnice piliście wino z nich. Ponadto chwaliłeś bogów ze srebra, złota, brązu, żelaza, drewna i kamienia, które nie widzą, ani nie słyszą i nic nie wiedzą. Bogu zaś, w którego ręku jest twoje tchnienie i u którego są wszystkie twoje drogi, nie oddałeś czci. Dlatego przez niego została posłana część ręki i pismo to zostało napisane.
Hmm.
<clears throat>
Więc mamy tutaj przedstawioną tak jakby taki, taki background historii Belszazara i dlatego przydatne było to, że wczoraj omawialiśmy historię Nabuchodonozora, prawda?
Tak, tak.
Bo Belszazar jako jego wnuk wiedział o tym, co spotkało Nabuchodonozora.
Tak. No tym bardziej, że Nabuchodonozor rozesłał ten list ze swoim świadectwem po wszystkich narodach, językach, to mi się wydaje, że nie miał prawa tego nie przeczytać, co nie?
Mhm. Tak jakby cała, całe świadectwo Nabuchodonozora stało się niejako takim czytadłem, w sensie taką oficjalną lekturą e, całego, całego królestwa.
Tak. Tak. I patrzcie, jak, jak to jest ważne, nie? Że jakby to świadectwo Nebukadnezara, o którym wczoraj mówiliśmy, że jest tak ważne, e, okazuje się, że było samo w sobie sądem dla Belszazara.
Mhm.
I, i y, właśnie to jest ciekawe, że, że jakby Daniel mu coś takiego mówi, że patrz, ty wiedziałeś o tym wszystkim. Wiedziałeś, co Bóg zrobił Nebukadnezarowi i ty dalej naprawdę yy, z całą tą wiedzą bierzesz te naczynia i robisz z nimi, co robisz. I jeszcze modlisz się do tych bożków z kamienia i ty dobrze wiesz, że oni nie słyszą. Oni nie słyszą, że to Jahwe słyszy.
Mhm.
I, i po prostu o to chodziło. Że, i stąd nasze też pytanie, bo nauczka była w historii Nebukadnezara.
I to jest, i to jest bardzo istotny element, bo on pokazuje, że Bóg nie działa zawsze w taki sposób, że nas przeprowadza przez pewne doświadczenia, tylko przez to, że inni mogą przechodzić przez jakieś doświadczenia, to my, powinni, my powinniśmy się z tych historii uczyć.
Mhm.
E, bo można by powiedzieć, no halo, ale Nabuchodonozor miał tą szansę prze, przeczekać, przecierpieć te siedem lat życia w naturze, aby potem zrozumieć działanie Boże, Boże a, a Belszazar nie miał takiej możliwości. No halo, ale miał świadectwo.
No.
I, tutaj, i dla mnie to jest niesamowicie cenne, bo ta historia wywyższa, wynosi świadectwo tak naprawdę do takiej samej rangi, co do samego wydarzenia, o którym to świadectwo opowiada, prawda?
Tak. Mhm.
I to jest bardzo fajna, bardzo taka interesująca i ważna kwestia.
Tak. Tak. No ale to jest też bardzo, bardzo praktyczna rzecz.
Mhm.
Bo na przykład niekiedy spotykałem się z wypowiedziami takimi, że oni, na przykład niektórzy ludzie wierzący nie doświadczyli takiego na przykład doświadczenia Boga bezpośredniego jak ja na przykład. Bo ja mam tak, że ja mam dość dużo doświadczeń z Bogiem i, i to takich naprawdę fajnych, ewidentnych, że tak bym to nazwał, nie? I niektórzy ich nie mają. No i jakby taka lekcja z tego wypływa, że jeżeli macie wkoło siebie kogoś, kto ma te historie z Bogiem, o których opowiada i nawet byliście świat-, być może naocznymi świadkami, jak Bóg działał, to to jest też jakby wasza historia. To jest jakby wasze też świadectwo.
No i po prostu to może być dla, dla nas, dla tych, którzy, którzy może nie mają tych wielkich doświadczeń, e, pociechą, że
Pociechą, lekcją, też takim wskazaniem.
tak, że na przykład przyjaciela, przyjaciółki, jakiegoś misjonarza, doświadczenia mogą być też twoim udziałem, ale też ogólnie to jest dość ważna przestroga, że jeżeli ktoś ci opowiada o dziełach Bożych i ty sobie z tym nic nie zrobisz, to też po prostu będą konsekwencje z tego wyciągnięte.
Mhm. Mhm. To jest dla mnie po prostu taka, e, też taka e, raz właśnie z perspektywy Belszazara, jeśli mielibyśmy przekładać to na praktyczny wniosek dla nas, e, czyli e, szanujmy, mm, szanujmy świadectwa innych, bo w nich może być nadzieja dla nas, w nich może być świadectwo dla nas, w nich może, w nich może być nauka dla nas, ale też e, to pokazuje z perspektywy Nabuchodonozora, jak bardzo to opowiadanie tego świadectwa jest ważne.
Mhm.
A, i dzielenie się tym świadectwem jest istotne, dzielenie się doświadczeniami, bo właśnie dzięki dzieleniu, dzieleniu się tymi doświadczeniami jesteśmy w stanie uchronić wiele osób, jesteśmy w stanie wskazać im pewnego rodzaju a, drogę, a być może poruszyć ich serca e, konkretnym słowem, konkretnym czynem, a, czy mm, świadectwem pewnego czynu, aby ich serce mogło się zmienić.
Mhm. To prawda. Więc podsumowując, głównymi takimi praktycznymi rzeczami to jest to, że uczmy się na cudzych błędach i doświadczenia innych ludzi mogą być też naszymi doświadczeniami równowartymi z tymi, jakby z tym faktem, że ktoś to przeżył, to dla ciebie to, to jest tyle samo, tyle samo warte.
Dokładnie. Więc y, to jest, będzie takie dość y, interesujące wyzwanie, interesująca intencja modlitewna dla was e, i dla nas również. Niemniej jednak módlmy się dzisiaj o to, żebyśmy mogli mm, czerpać otuchę, czerpać e, doświadczenie z historii innych, ale też próbowali patrzeć na nie jako źródło naszego własnego doświadczenia i, naszego, i naszej własnej ścieżki e, z Bogiem. Więc módlmy się o siebie.
Wiara bierze się ze słuchania, pamiętajcie.
<laughs> Tak, tak. Więc módlmy się o doświadczenia, które na nas przychodzą, ale też módlmy się o to, abyśmy mogli wyciągać jak najwięcej z doświadczeń ludzi dookoła nas. I teraz jest czas dla nas.
Drogi Jezu, <clears throat> dziękujemy Ci tak bardzo za to, że Ty działasz w naszym życiu. I bardzo często działaś, działasz tak mm, widocznie, bardzo często działasz tak bezpośrednio w naszej historii, ale niejednokrotnie mm, przeznaczyłeś y, dla nas usłyszeć pewną historię. I ta historia może zmieniać o wie-, znacznie więcej niż to, co sami moglibyśmy przeżyć. I pozwól nam dostrzegać takie rzeczy, pozwól nam uczyć się z nich i pozwól nam e, i pomagaj nam mm, szlifować naszą wiarę, pielęgnować naszą wiarę tak, e, aby przez doświadczenie i przez świadectwa ludzi, mm, jak również i przez studium Twojego Słowa, aby mogła ona coraz bardziej rosnąć i abyśmy mogli coraz bardziej być podobni Tobie. Dziękujemy Ci, Panie, za przykład i za te wszystkie historie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Trzymajcie się z Bogiem. Do zobaczenia jutro i czekajcie na kolejne świeże historie.
Dokładnie. Do zobaczenia. Cześć.
Pa!